Saluto l'Associazione Comunità Regina della Pace di Radom e i padri francescani di Niepokalanów.
Dzisiaj szczególnie pozdrawiam Stowarzyszenie Comunità Regina della Pace z Radomia i ojców Franciszkanów z wiernymi z Niepokalanowa.
Su loro richiesta, quindi per udienza, ho benedetto l'altare dell'adorazione eucaristica, intitolato Stella dell'Immacolata.
Na ich prośbę pobłogosławiłem przed audiencją ołtarz adoracji Eucharystii nazwany Gwiazda Niepokalanej. Zostanie on umieszczony w sanktuarium w Niepokalanowie, które staje się ósmym Międzynarodowym Centrum Modlitwy o Pokój.
Sarà collocato nel santuario di Niepokalanów, che diventa così l'ottavo centro internazionale di preghiera per la pace.
Adorując Chrystusa zgodnie z duchowym pragnieniem świętego Maksymiliana Kolbego, wypraszajcie pokój dla waszych rodzin, ojczyzny, Europy i całego świata.
Adorando Cristo seguendo la visione spirituale di San Massimiliano Kolbe, implorate la pace per le vostre famiglie, per la vostra patria, per l'Europa e per tutto il mondo.
Wam i waszym bliskim z serca błogosławię.
Di cuore benedico voi e i vostri cari.